Twoje fiat to dywan pod stopy króla, po których Pan do ludzi szedł. Twoje fiat, najdroższa Panno Maryjo, to nowa droga w gęstej mgle. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Panie Jezu Chryste, wyruszamy wraz z Tobą na krzyżową drogę. Ty oddajesz za nas swoje życie, ale pragniesz, aby to życie także i w nas trwało. Prosimy Cię, niech ta droga krzyżowa także uzmysławia nam, czym jest dar życia, czym jest troska o drugiego człowieka. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja pierwsza. Pan Jezus skazany na śmierć. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Po co tyle hałasu o jednego człowieka? Przecież każdy może się pomylić. Czy myślicie, że wydawanie wyroków jest takie proste i łatwe? I jeszcze ten krzyczący tłum, na krzyż z nim. Zabij go, albo stracisz posadę namiestnika, doniesiemy Cezarowi. I ja umyłem ręce i wydałem niesłuszny wyrok. A moja żona Klaudia tak bardzo mnie prosiła, nie czyń Jezusowi nic złego, jest niewinny. Nie posłuchałem jej, nie posłuchałem głosu swego serca. Nazywam się Poncjusz Piłat. Skazałem Cię, Jezu, na śmierć. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. <clears throat> Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swe ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Piłat powiedział o Tobie, ecce homo, oto człowiek. Popatrzcie, jak wygląda od wszystkich krzyków, wrzasków, gniewów, grzechów. Byłeś taki zmęczony i obolały, ledwo trzymałeś się na nogach, a ja nałożyłem ci ciężką belkę krzyża. Przyjąłeś ją posłusznie, bez słowa, skargi, tylko popatrzyłeś na mnie. Spojrzałem w twoje oczy. Jestem z żołnierzem, który wiódł cię, Jezu, drogą krzyżową na Golgotę. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Pan Jezus pierwszy raz upada. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Nauczyciele mówią, że Stefan jest miłym, dobrym chłopcem. Trudno mi jednak nawiązać dobre relacje z kolegami. Może dlatego, że jest zamknięty w sobie i nieufny. Zbyt często słyszał ze słowa, a od złych słów, złości, zadawanej przykrości, kłamstwa, wyśmiewania, nieszanowania, niekoleżeństwa można upaść. Tak jak od złych słów, kłamstwa, wyśmiewania, niekoleżeństwa, pogardzenia upadł Jezus.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Nikt nie zna Cię tak dobrze jak ja. Tuliłam Cię do serca, gdy płakałeś jako dziecko. Trzymałam za rękę, gdy stawałeś, stawiałeś pierwsze kroki. Przygotowałam posiłki, gdy wracałeś do domu zmęczony. Teraz widzę Cię z daleka i moje serce pęka z żalu. Synku mój, synku, mam na imię Maryja. Idę z moim synem na Golgotę. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Szymon pomaga Jezusowi nieść krzyż. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Co za zbiegowisko! Prowadzą skazańca na śmierć. Właśnie wracałem z pola. Byłem taki zmęczony. Jednak ciekawość wzięła górę nad rozsądkiem. Zamiast wrócić do domu, podszedłem bliżej.
Nagle jeden z żołnierzy szarpnął mnie mocno i kazał pomóc skazańcowi nieść krzyż. Co za wstyd, jakie upokorzenie. Wszyscy się ze mnie śmieją. Teraz jednak widzę tylko Ciebie, z każdym krokiem kocham Cię coraz bardziej. Nazywam się Szymon. Niosę krzyż mego Pana Jezusa Chrystusa. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Pana Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Widziałam, jak cierpisz, jak upadasz pod ciężarem krzyża. Musiałam coś zrobić. Nie można stać i patrzeć na czyjeś cierpienie. Zawsze można wykonać jakiś gest, choćby drobną rzecz. Podbiegłam więc i otarłam swoją chustą twoją umęczoną twarz. To takie, to tak niewiele z mojej strony, a ty odwdzięczyłeś się mi. Mam na imię Weronika. Na mojej chuście jest odbite oblicze mojego Pana Jezusa Chrystusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. <clears throat> Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja siódma. Drugi upadek Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Ola ma trzynaście lat. Mieszkała niedaleko Wrocławia. Opiekują się nią siostry zakonne. W ośrodku ma dużo kolegów i koleżanek. Jest wesoła, śliczna i odważna. Każdego dnia walczy z ciężką chorobą. Czuje się szczęśliwa, gdy ktoś ją odwiedza. Gdy przygniata ją samotność, upada jak Jezus w czasie swojej drogi krzyżowej. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja ósma. Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Pewnego dnia moje dzieci i mąż poszliśmy na pole na wzgórze. Były tam dziesiątki ludzi takich jak my. Cały dzień słuchaliśmy Twojej nauki, Jezu. Opowiadałeś o miłości, szacunku, wierności. Kiedy poczuliśmy głód, uczyniłeś dla nas cud. Rozmnożyłeś chleb i ryby. Teraz patrzę na Ciebie smutnego, samotnego, cierpiącego. Chciałabym Ci jakoś pomóc, ale potrafię tylko płakać. Jestem płaczącą niewiastą, idącą za Jezusem drogą krzyżową.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziewiąta. Trzeci upadek Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Podziwiam mamę Mai. Przez cztery lata walczyła o życie i zdrowie swojej córeczki chorej na białaczkę. Maja w tym czasie bardzo cierpiała, a rodzice rozpaczliwie szukali dla niej ratunku we wrocławskich szpitalach na oddziałach onkologicznych dla dzieci. Czasem dobijała ich bezradność, bezsilność. Już nie mieli siły. Jezus też nie miał siły, by wstać z, z kolejnego upadku. Tylko Bóg może doprowadzić nas do celu, do kresu naszej drogi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziesiąta. Pan Jezus odarty z szat. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Ta krew z grzechów obmywa nas, ta krew czyni nas bielszym od śniegu, ta krew z grzechów obmywa nas, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechów obmywa nas, ta krew czyni nas bielszym od śniegu, ta krew z grzechów obmywa nas, to jest baranka święta krew. Żałuję, że nie poznałem Cię wcześniej, Jezu, ale te kilka chwil spędzonych z Tobą tuż przed śmiercią to mój najcenniejszy skarb. Chciałem Cię opowiedzieć całe swoje życie, przeprosić za złe uczynki. Zdołałem tylko cicho wyszeptać: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Twoja odpowiedź uczyniła mnie najszczęśliwszym z ludzi. Powiedziałeś: dziś ze mną będziesz w raju. Jestem dobry łotr. Byłem przy Jezusie poniżonym i wyśmiewanym. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. <clears throat> Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja jedenasta. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Byłem najmłodszym Twoim uczniem, Panie. Wiem, że bardzo mnie kochałeś. Wszędzie mnie ze sobą zabierałeś. Jak mógłbym Cię więc zostawić teraz, kiedy tak cierpisz, przybity do krzyża? Panie, nie opuszczę Cię. Zaopiekuję się Twoją matką. Mam na imię Jan. Byłem z moim mistrzem aż do śmierci.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. <clears throat> Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dwunasta. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Wywyższony, zawsze będziesz wywyższony. Jesteś godzien honoru i czci. Zawsze będę stał przed Tobą, by Cię wielbić i sławić przez wszystkie moje dni. Wywyższony, zawsze będziesz wywyższony. Jesteś godzien honoru i czci. Zawsze będę stał przed Tobą, by Cię wielbić i sławić przez wszystkie moje dni. Jezus umarł za nas na krzyżu. Pomyśl o tym w chwili ciszy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzynasta. Pan Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Stojąc blisko krzyża, słyszałem Twoje słowa. Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Zrozumiałem, że to za mnie modliłeś się do Boga. Kiedy umierałeś, nie chciałem już więcej służyć Piłatowi ani Cezarowi, tylko Tobie, którego ukrzyżowałem. Widziałem Twoje ciało zdejmowane w ciszy z krzyża. Jestem setnik. Stałem pod krzyżem Jezusa, który oddał za mnie życie. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czternasta. Pan Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Piłat pozwolił mi złożyć Twoje ciało w grobie. Kupiłem płótna wonności, przygotowałem wnękę w skale. Chociaż tyle mogę zrobić dla mojego przyjaciela, mojego Pana. Nad światem zaległa przedziwna cisza. Koimy w niej swój ból, szukamy nadziei, czekamy na niedzielny poranek. Poranek Twojej chwały, Jezu. Jestem Józef z Arymatei. Czekam na poranek zmartwychwstania mego Pana.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu Chryste, przeszliśmy drogą krzyżową. Wiele w nich było upadków, ale moich upadków. Wiele było w nich także powstań, ale dzięki Twojej łasce. Panie Jezu Chryste, daj mi zrozumieć, że drogą, którą mi poleciłeś iść, jest droga prowadząca do Twego Ojca. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Tyś, któraś współcierpiała, tylko bolesna, przyczyń się za nami.